Otworzyć spółkę czy działalność? Jeśli chcesz prowadzić firmę, to pewnie zastanawiasz się, czy lepiej otworzyć jednoosobową działalność gospodarczą, czy może spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Te dwa podmioty mają ze sobą całkiem dużo różnic, zaczynając od samego procesu ich rejestracji i zakładania. Proces zakładania jednoosobowej działalności gospodarczej jest prosty i szybki. Wchodzisz na biznes kropka gov, rejestrujesz się, składasz wniosek i tak naprawdę po kilku godzinach, maksymalnie następnego dnia, będziesz widniał w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej. Proces zakładania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością jest trochę bardziej skomplikowany. Przede wszystkim masz dwie opcje: akt notarialny albo przez S dwadzieścia cztery. Jakie są różnice? Przede wszystkim koszty. Samo założenie spółki w S dwadzieścia cztery to opłata sądowa około trzysta pięćdziesiąt złotych. Jeśli założysz spółkę notarialnie, zapłacisz sześćset złotych opłaty sądowej plus opłata za notariusza. Wiemy już, że założenie spółki przez S dwadzieścia cztery jest tańsze, ale jakie są różnice?